Yo, siemanko, kolana z tej strony Kacper FCB, zapraszam na kolejny odcinek. A dzisiaj z prawdziwego życia będę robił czasami takie odcinki, że będę musiał wam coś ważnego powiedzieć. A w dzisiejszym odcinku, czy będą częściej odcinki Steal a Brainrot, kiedy nowa piosenka 50 subskrypcji oraz czy będzie jakaś nowa piosenka, którą... Czy będzie jakaś po prostu nowa piosenka. Ja realizuję jedną piosenkę, którą miesiąc chyba to, miesiąc lub 2 miesiące realizuję, nagrywamy 2 miesiące, to miesiąc to realizuję. Wy na początku zostawcie lajka, suba z dzwonkiem, żeby cię nic nie ominęło. A my dobra. A, i jeszcze czy dzisiaj czy będzie daily. Ja będę wam informował, czy nie będą filmy codziennie wtedy. Więc dobra. Steal a Brainrot będą częściej, widzowie. Będą częściej Steal a Brainrot. Będą się pojawiały co jeden dzień, co dwa, co trzy, co cztery i co pięć. Czyli na przykład teraz na przykład my, a kolejny odcinek z Steal a Brainrot pojawi się już jutro! To jest jakiś wielki dzień. Już jutro Steal a Brainrot, kolejny odcinek. Drugi. Musicie zostawić lajka, suba z dzwonkiem, żeby ci nic nie ominęło, bo są nowa piosenka, 50 subskrypcji się pojawi. Mamy już dzisiaj dokładnie chyba 27 październik, czyli 50 subskrypcji dopiero się pojawi. 8 listopada będzie cała piosenka. A 1 listopada... O Jezus! <laughs> Przepraszam was jeszcze raz. 8 października cała piosenka, a 1 października zwiastun piosenki 50 subskrypcji. Tak, widzowie, udało się robić zwiastun, będzie zwiastun i cała piosenka. No fajnie. Fajnie, fajnie. Realizuję piosenka halloweenowa, bo Halloween jest 31 października. Jeśli popełniłem błąd, to napiszcie w komentarzu, ale mam nadzieję, że 31 października będzie piosenka halloweenowa. Realizuję ją już jeden miesiąc, więc naprawdę dla mnie to jest fajnie, żeby nagrać taki jeden odcinek. No i piosenka halloweenowa pojawi się 31 października. To będzie wszystko. Zaśpiewam wam 5 sekund. Zacząłem sam, od początku już się nie bałem. Halloween przed nami. Halloween, tak, to jest no, tak, będzie, no jeszcze będę coś tam poprawiał, co poprawiał. Więc widzowie, no. Ja zjem sobie teraz chipsa. No, wbijajcie na piosenkę.
To są dwie piosenki. A jeszcze jedna rzecz. Będę nagrywał Minecrafta. To będzie taka podróbka Minecrafta. Pierwszy odcinek z Minecrafta podróbki. Pojawi się gdzieś około. Pojawi się dopiero w 1 grudnia. Tak później, nie mam teraz czasu, są dużo piosenek, więc no, będziemy kończyć. Nara!